A ze mną jest dyrektor zawodów Sebastian Urbaniak. Cześć, witam Cię.
Cześć, cześć, witajcie.
No i możemy podsumować i sezon wyścigowych samochodowych Mistrzostw Polski, ale także dzisiejszy wyścig Endurance i ten weekend, który był bardzo, ale to bardzo emocjonujący.
No tak, ostatni weekend, ostatnie wyścigi, ostatnie rozdania. No to, co widzicie za mną, to są mistrzowie Polski. Trzeba teraz odczekać pół godziny parku zamkniętego, żeby te auta wracały do swoich kierowców. Czekamy na ostatnie rozstrzygnięcia, musimy sprawdzić ostatnie protesty, przeliczyć punkty. Oczywiście podium za dzisiejszy Endurance będzie rozdane, ale zapraszam już wszystkich na relację na 25 listopada. Mamy rozdanie wszystkich nagród, czyli mamy galę motorsportu i tam będą wręczane tytuły Mistrzostw Polski. My pewnie za godzinkę będziemy wiedzieli, kto jest tym mistrzem, ale trzeba też poczekać i 2 tygodnie przed drodzy mistrzowie zostaniecie poinformowani i zaproszeni na tą galę. Także to, co się miało wydarzyć, się wydarzyło. Teraz czekamy do rozdania ostatecznych nagród. Już więcej nikt nie pojedzie w tym roku w WSMP, ale bardzo fajny weekend, więc bardzo fajne rozwiązania, które zostały gdzieś tam przetestowane. Fajne auta się nam szykują. Ja tu już teraz mogę powiedzieć, że będziemy mieć kilka Clio Cup, będziemy mieć więcej Porsche, czyli kategoria powyżej 3,5, która może kiedyś się zmieni i zmieni nazwę i pewne sugestie, tak jak Balance of Performance, który może wyrównać trochę stawkę i chętnych do stawki. Więc zapraszam, bo przyszły sezon na pewno będzie fajny. I tak jak mówię, no tylko tutaj zdobywa się nieśmiertelność i bycie mistrzem Polski, więc zapraszam na przyszły sezon. No a w tej chwili czekamy jeszcze na otwarcie parku zamkniętego, tak żeby zakończyć ten sezon.
Mieliśmy także kilka takich gościnnych, można powiedzieć, powrotów zawodników wielkiego formatu i mówili: kochamy Tor Poznań, jak dobrze tutaj być.
Tak, tylko że ci <laughs> zawodnicy gdzieś naprawdę jeszcze w ostatnich momentach pomieszali w klasie, więc mistrzem się zostaje przez cały sezon. To jest runda po rundzie i zbieranie punktów. Zawsze może ktoś przyjechać, zawsze może ktoś wybrać jakieś punkty. To jest wszystko dozwolone, więc walczy się do końca. Bezpiecznie czują się tylko ci, którzy nazbierają odpowiednią ilość punktów. I tutaj już od razu gratuluję, jeszcze wczoraj gratulowałem Grzegorzowi Grzybowskiemu, który przed tą rundą wiedział, że będzie mistrzem polskim, ale Grzesiu, pamiętaj, że już są na przyszły rok gotowi <laughs> dla ciebie koledzy, którzy pomogą ci powalczyć o następne podium. Więc fajnie, fajnie, cieszę się, że ta największa klasa właśnie powyżej 3,5 tak ewoluuje. Cieszę się, że są testowane inne auta, inne rozwiązania, są pytania, jaką klasę wybrać. Dzisiaj miałem też kilka takich spotkań, myślę, że obiecujących i zachęcających kolejnych zawodników, którzy wejdą do Więc naprawdę jeszcze raz zapraszam na kolejny sezon.
Widzieliśmy radość, emocje wśród zawodników i to jest piękne, adrenalina, również no, taka sportowa złość. I myślę, że ten weekend to taka kwintesencja całego sezonu wyścigowych samochodowych Mistrzostw Polski właśnie.
Tak, ale też nerwowość, szukanie naprawdę pewnych, może nie do końca sportowych działań albo takiego jeszcze akceptowalnego sportowego cwaniactwa. To akurat lubię, bo to daje trochę pieprzu do całej rywalizacji. No i zakończymy sezon. Myślę, że nawet bez jakichś większych afer, bym powiedział. To bywały sezony, gdzie trzeba było się naprawdę jeszcze zastanowić nad wynikami. A tutaj atmosfera i przyjazność, myślę, zawodników podsumuję w całej ogólności wypadła bardzo dobrze.
I trochę szkoda, że ten sezon już się kończy, musimy przyznać, prawda?
No tak, już mamy, trochę jest zimno, trochę sytuacja pogodowa mogłaby się zmieniać, więc fajnie. Teraz odpoczywamy, teraz trenujcie gdzieś w wirtualu. Zapraszam do tego, żeby nie przespać zimy i przygotować się na wiosnę. Ja oczywiście jestem otwarty i zapraszam do dyskusji też zimą, co robimy w przyszłym roku.
To życzymy dobrych pomysłów, a chciałbym jeszcze podziękować w imieniu kibiców i swoim za dobre rozmowy i przybliżanie wyścigów samochodowych, bo robisz to w sposób naprawdę świetny.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że jeszcze więcej będziemy mogli nauczyć się i rozwijać tą wiedzę o wyścigach w przyszłym sezonie. Także zapraszam jeszcze raz.